Nogi miał. Dobra.
Siemano Mario.
Siemano, witam was, widzowie. Pozdrawiam.
Powróciłeś, powróciłeś w kadr.
Powróci, powróciłem i yy, na pierwszym wstępie chciałem pozdrowić Grocha. To jest yy, zawodniczki zmieni.
Pozdrawiamy Grocha.
Bardzo serdecznie go pozdrawiam.
Z Białegostoku? On był czy nie? Nie wiesz.
Z Białegostoku, na białostockich numerach samochód, to z Białegostoku, to tego nie wiem, bo się nie pytałem, ale pozdrawiam. I dzisiaj e, chciałem, czy w, tej, w tym filmiku przedstawię wam mm, śniadanie, e, śniadanie, e, zupka chińska i parówka.
Co za wyzwanie będzie? Swoją wersję.
Oczywiście nie, za, nie zaparzona, tylko naturalnie, no jak ja to mówię.
Ekonomicznie.
No i właśnie to wam teraz zaprezentuję. Trzech parówek to akurat nie zjem, bo trochę wcześniej zjadłem, ale jedno to zjem. I właśnie to będę teraz zaczynał, także tak jak widzicie klocek fajny, sprasowany. Także zaczynamy.
Co sądzisz o zupce z parówkami?
Zupa trochę twarda, ale zjeść się da.
A co u ciebie poza tym?
Na razie, na razie w miarę.
Pogoda dopisuje, patrzę.
No właśnie taka pogoda jest dla mnie najlepsza. Gorzej jak deszcz i...
No ale ty generalnie masz gdzie spać.
No, w chwili u znajomych akurat śpię, także... Skoro mam zęby dziurawe.
To tak jak, tak jak niektórzy, ja też, ja też mam dziury. Nie jesteś sam.
Jest też druga metoda, można pierwszy zjeść zupkę, a parówkę zagryźć.
Można. O, bardzo, bardzo słusznie. Możesz przetestować.
To właśnie to zrobię.
Dobra, jak chrupki.
A kto to taki wymyślił test?
No wiesz tu, niektórzy robią zupkę z parówkami na śniadanie. Tutaj mamy gorsze warunki, bo nie mamy prądu przy sobie. Więc jakoś trzeba było w inny sposób to spróbować. Czy da się takie coś zjeść?
Fajnie sprasowany.
Możesz coś powiedzieć o tym.
Zastanawiam się tylko jedna rzecz, jak oni to robią tak. Że to takie sprasowana kostka.
No i zobacz, że namoczysz wodą i jest grubsze.
Ale to nie może. Jak zalewasz wrzątkiem, to ono spuchnie.
A jak zimną wodą?
To raczej wątpię, żeby spuchł.
No ja też tak się zastanawiam. Trzeba będzie kiedyś zrobić test zupki z zimną wodą. Czyli jednym słowem, da się zjeść. To teraz gdzie cię szukać jak coś? Tak o w dzień.
No,
Tak, żeby na przykład widz chciał cię zobaczyć czy coś.
pod telefonem.
No ale widzowie nie mają twojego telefonu.
No ty masz, zadzwonisz do...
Do kogo? No jak widz chce cię zobaczyć na ulicy.
No, po Meksyku się kręcę i po Słonecznym Stoku.
Mhm.
I, i Wysokim Stoczku, także... Dość często spotykam. Sami mnie poznają, nawet jestem czasami zdziwiony.
Pozdrawiają?
Mhm. Znaczy, znaczy jak mam dwa kaptury nałożone, to mnie dziwi, że oni mnie poznają.
Wtedy nie poznają.
Poznają właśnie.
Tak?
Właśnie mnie to dziwi. Albo po głosie, albo nie wiem.
No może po głosie. I dużo spotkałeś takich widzów?
No trochę.
No, jeszcze dużo klocka się zostało.
Dużo klocka jest, dużo klocka wyskoczy.
A ja słuchajcie, mam różne pytania. Szukuję samochodu Audi. Jest mi potrzebny.
Ja też słyszałem, że tutaj ktoś sprzedaje, no.
Ja tego to ja nie wiem.
Za sto złotych. A co, zbieracie na Audi, tak?
No.
No. Może ktoś się odezwie chętny, kto by sprzedał. A umiesz jeździć?
Ja umiem.
Prawko?
Nie mam, ale umiem.
A, widzisz. To to by się bardziej przyda.
Słyszałem, że pan jest... Tylko no, jedna osoba się wyprowadziła, tylko nie wiem, czy to prawda.
No jest, prawda, prawda. A wolne miejsce teraz jest to. Może, może, zainter...
A co on sam teraz?
no, może zainteresowany będziesz. Nie?
Nie, no.
No dlaczego?
Wolę namiot.
Wolisz namiot?
No.
Patrzę, tu różne sposoby. Gryzone, łamane. Pytają się, czy na live'ie byś nie wystąpił, tylko trzeba by było miejsce znaleźć na live'a.
Wystąpić bym wystąpił, ale gdzie to nie wiem.
No właśnie, też tak się zastanawiam. Żebym miał mobilny internet, to byśmy zrobili live'a. By się działo, by się lało.
Twarde ta, te makarony.
Twarde robią, nie?
Nie, nic.
A po hali trochę kręcisz się, czy nie? Na hali już nic nie ma pewnie, co?
Już nawet w jednym miejscu te duże drzwi zdjęte zostały.
O, tak? No to ktoś się postarał.
Na pewno nie jedna osoba.
Mhm. No za takie drzwi to można wziąć, co? Ile one by ważyły?
No, siedemdziesiąt kilo na pewno.
siedemdziesiąt?
No. Może nie.
Może sto siedemdziesiąt?
No może tak.
A jak zdrowotnie, Maria, u ciebie? O, tak powiem.
No, to wiem, że mam dobre. Tylko okularów jeszcze nie mam, ale to kwestia czasu.
Ale kurtkę masz elegancką, czystą. Nie wiem, czy ja się ciebie już pytałem o tą kurtkę, ale ty coś... A, wspominałeś coś o tej kurtce.
A to, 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 to zostałem na izbie wytrzeźwień.
Jak to było z tą kurtką? No ale to, to, to rozdają kurtki tam?
Nie. Wychodził mm, chłopak ze mną i, i pyta się, kto chce kurtkę. Każdy nie, nie chce. Chciał do śmietnika wyrzucić. To ten z izby pracownik mówi do niego, że to pan powieś na obręczy schodów, ktoś będzie chciał, to sobie weźmie. No on powiesił, no to ja wyszedłem i sobie wziąłem.
No i sobie masz kurtkę. Ciepła?
Mhm.
Lepsza chyba od tamtej, co była. No cóż, nie będziemy ci przeszkadzać w jedzeniu. Smacznego życzę. Pozdrawiasz?
Pozdrawiam, dzięki.